Witam serdecznie. A, właśnie jestem po przeglądach. Przejrzałem wszystkie siedem rodzin, które mam na tej pasiece. Jak widać, pszczoły nadal sobie pracują. Rodziny są w różnej sile. Mm. Oczywiście widziałem tylko tą pszczołę, która jest w ulu. Bardzo duży pszczoły lata, wraca, wylatuje, więc y, trochę jest jej w polu. Są silniejsze rodziny, są słabsze. Jeden taki wspólny czynnik dla tych rodzin, który zauważyłem, to to, że matki wstrzymały czerwienie przez to ochłodzenie i brak lotów, po wodę pewnie i po pyłek po prostu, pomimo pierzgi u góry. Niektóre mają troszkę tego czerwiu, ale większość rodzin to jest czerw, który się wygryza. Dokładnie już. To jest wygryzający się czerw, czyli złożony dwadzieścia jeden dni temu. Ale to fajnie, bo teraz będzie około dziesięć dni takiej ładnej pogody, powyżej dziesięciu stopni, takiej lotnej raczej. I po prostu pszczoły nanoszą sobie pyłku, mają zapas jedzenia. Tam gdzie uważałem, że trzeba dodać ciasto, dodałem. Tam gdzie uważałem, że pokarmu jest wystarczająco, zostawiłem. Do rzepaku tak naprawdę nie wiem ile jest. Rok temu zakwitł czternastego kwietnia tutaj w Niemczech. Ale ten rzepak, który tam widziałem, który jest w moim zasięgu, to po prostu jest e, niski, słaby. Widziałem mocniejsze rzepaki, tak jakby był późniejszy, słabszy, więc mam nadzieję, że później zakwitnie. E, pszczoły sobie noszą pyłek, pewnie wodę. Mm. Organizują sobie życie. I pomimo tych wglądów jakoś tam im nie zaburzyłem tego latania. I co chciałem powiedzieć jeszcze? E, no fajnie, bo teraz będzie te dziesięć dni i dużo jest miejsca pustego dla matki, więc matka to wszystko pewnie zaczerwi. Bo się zastanawiałem, czy... Bo ja nie zwężam gniazd i, i, i tyle, nie? Po prostu. E, pszczoły, tak to w Niemczech zresztą ludzie robią, nie zwężają gniazd, hodują na, czasami na takich ulach, jak tutaj niemieckich. Zostawiają pszczołom dwa korpusy. Do zimy tak zimują, zostawiają te pszczoły. <clears throat> A potem e, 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 pszczoły po prostu same się ogrzewają kule czerwiu, nie grzeją poza ulem e, i nie zwężają. E, nie wiem, no ja tak też robię i zobaczymy efekty. E, myślę, że podstawą to jest hodowanie silnych rodzin e, i wtedy nie będzie problemu, nie? Bo na tej pasiece to były matki, rodziny takie jednorodzinne. I one są na różnej ilości ramek. Pokazałem najsłabszą w poprzednim filmie. Przepraszam, że tak rzucam. E, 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 poka- e, różnych, ale też pokażę rodziny, które, rodziny w zasadzie, albo rodziny, zobaczymy, które są z systemu dwumatecznego, jesiennego i pomimo tego, że e, e, się traci, można stracić matkę chowując w takim systemie na izolatorach, to rodziny są dużo silniejsze. E, zresztą ja to sprawdzę, nie? Bo jak ostatnio zaglądałem, były silne. Właśnie zaraz sobie pojadę i, i też to zobaczę. I może przełożę, bo e, ule e, po prostu, bo wypalałem korpus, dezynfekowałem korpus i chcę tamte pszczoły na tamtej pasiece poprzekładać do tych nowych korpusów, nowych zdezynfekowanych ogniem korpusów. Pozdrawiam serdecznie. No i chcę powiedzieć, że to jest coś pięknego, jak te pszczółki sobie tutaj y, pracują. Może nawet jakiś nektar albo wodę noszą. Ciężko powiedzieć, bo dużo pszczół wraca bez pyłku, więc albo woda, albo... No jestem ciekawy, albo woda, albo nektar, jeżeli jest w ogóle jakikolwiek. E, może być z przebiśniegów. Widziałem to niedaleko. A druga rzecz, chciał... Yy, yy, jestem ciekaw przeglądu tak za dziesięć dni. Jeżeli pogoda pozwoli, ile matki po, przez ten okres tego takiego teraz ocieplenia, co będzie, yy, zaczerwi, bo po prostu jest dużo pyłku donoszonego i to powinno dać dużego kopa tym rodzinom. Pozdrawiam serdecznie.